Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Będzie to film z projektem zero makijażowym. Kolejny update, jak widzicie. Ale zanim przejdziemy do pokazywania produktów i omawiania ich, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej i oczywiście komentowanie, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału, przez to filmy docierają do większej liczby osób, do nowych osób, także Was to nic nie kosztuje, a kanał się naprawdę rozrasta. Za wszystkie y, subskrypcje, komentarze i lajki serdecznie dziękuję. Ok, mam tutaj mój notesik, w którym sobie zapisuję moje comiesięczne postępy. I y, od poprzedniego update'u udało mi się zużyć dwa produkty, także super, hip hip hura. I e, pokażę Wam, e, co zużyłam. Zużyłam ten podkład mineralny z Giordani Gold z Oriflame Master Creation w odcieniu Soft Vanilla. Także jak widzicie, on jest zużyty i jego już widzieliście w denku marcowym. Także więcej recenzji o nim w tamtym filmie odsyłam Was. I e, drugi produkt, który zużyłam, jest to korektor w sztyfcie z Oriflame, z On Color i ja miałam w odcieniu Light Ivory. Także też już jest zużyty do końca, widzicie? Także do końca zużyłam go, zmęczyłam. E, więcej recenzji o nim usłyszycie w denku kwietniowym. Także e, to moje takie, <coughs> przepraszam, dwa takie zużycia od poprzedniego update'u. I teraz idziemy do omawiania produktów, które zostały mi z poprzedniego miesiąca i dwóch nowych, które wprowadziłam na miejsce tamtych. Także na miejsce tamtego podkładu yy, wprowadzam podkład z, ze Stars from the Stars Glow Hydro Foundation yy, w odcieniu zero dwa Vanilla. Ten podkład jest nawilżająco rozświetlający. On ma tutaj trzydzieści gramów. No, taki sobie jest, yy, szczerze powiem Wam. Dlatego ląduję w tym projekcie, bo chcę go zużyć i się go pozbyć. Także jego początkowa waga jest to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiemnaście gram. Także trochę jest i będziemy go zużywać. Zresztą Wam mogę pokazać. O, widzicie?
Tyle już mam zużyte, także prawie już połowa. I niewiele już mi zostało, ale ja go używam na co dzień. Do jakichś większych wyjść czy coś, no to to się nie nadaje. Ale na co dzień to można go zużyć. Dobrze, y, następnym produktem jest mgiełka z Wand, z Oriflame. Y, można ją używać y, przed makijażem, po makijażu. Jest taka wielofunkcyjna, powiedzmy. sto pięćdziesiąt mililitrów. Ja ją używam po makijażu, żeby ściągnąć pudrowość z twarzy. I e, w poprzednim miesiącu było sto dwadzieścia cztery przecinek dziesięć gram. Teraz jest sto siedemnaście przecinek dwadzieścia dwa gramy. To znaczy, że zużyłam sześć przecinek osiemdziesiąt osiem gramów. Także sporo, mniej niż w poprzednim, ale też jest jakieś zużycie. Ok, dalej mamy bazę pod makijaż z The One Makeup Pro Primer, wersja rozświetlająca, oczywiście produkt z Oriflame. Tutaj było trzydzieści mililitrów. Pod światło widzę, że już mam tyle tej bazy, także spoko, powoli idzie. W poprzednim miesiącu było dwadzieścia dziewięć przecinek siedemdziesiąt dwa gramy. Teraz jest dwadzieścia pięć przecinek czterdzieści sześć gramów. To znaczy, że zużyłam cztery przecinek dwadzieścia sześć gramów. W porównaniu do poprzedniego miesiąca nie mam, bo w poprzednim miesiącu go wprowadziłam. Także myślę, że standardowe chyba zużycie. Zwłaszcza, że prawie codziennie używam. Jak się maluję, to za każdym razem staram się używać. Ok, dalej mamy szminkę z, też z Oriflame z The One, wersja Power Shine H D i odcień Luminous Nude. To jest taki kolorek, taki cielisty wręcz z drobinkami. Zrobię Wam swatcha. O, widzicie? Ja go używam na matowe szminki, bo nie lubię matowego wykończenia na ustach. Jak mam jakąś matową szminkę, to żeby jej nie wyrzucać, to yy, nakładam sobie taki później na wierzch, taki toper. I ładnie, fajnie to wygląda. Jakiś kataru dostałam. Także yy, w poprzednim miesiącu było jedenaście przecinek siedemdziesiąt osiem gram. Teraz jest jedenaście przecinek sześćdziesiąt dziewięć gram. To znaczy, że zużyłam zero przecinek zero dziewięć gram. Także niecałe zero przecinek dziesięć gramów. Także powoli, powoli idę. No, matowych szmink, po matowe szminki y, rzadko sięgam, powiem Wam szczerze, więc dłużej mi się zejdzie ze zużyciem tej szminki. Okej, na miejsce tamtego korektora w sztyfcie włożyłam puder pod oczy z Wibo Under Eye Hydrating Setting Powder i y, jego początkowa waga to jest czterdzieści przecinek trzydzieści trzy gramy. Fajny jest ten puderek. Jak widzicie, y, sitko wyjęte jak zawsze. No już y, dużo zużyte, ale długo już go mam i chciałabym go zużyć już, bo chyba już drugi rok leci. Tak. Także drugi rok leci, tu pięć i pół grama i tu pisze lekki puder pod oczy z kolagenem. Bardzo fajny, ładnie mi tu wygładza, nie przesusza, spoko jest. Ale to był mój pierwszy puder pod oczy, jaki sobie kupiłam. Na, y, w użytku jeszcze mam dwa inne y, z Lovely i y, po prostu wrzucam go do tego projektu, bo chciałabym go już zużyć i mieć go z głowy, żeby mi się nie przewracał dalej. A już długo go mam, także chcę go zużyć. Dalej mam y, sypki puder z I Love Revolution, y, wersja kokosowa. Jak widzicie, już tu naprawdę niedużo zostało. Także mam nadzieję cichutką, że do następnego update'u możliwe, że ten puder już zużyję. Bardzo bym chciała. I w poprzednim miesiącu było sześćdziesiąt pięć przecinek osiemdziesiąt trzy gramy. Teraz jest sześćdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt gram. To znaczy, że zużyłam trzy przecinek trzydzieści trzy gramy. W porównaniu do poprzedniego miesiąca to jest tyle samo. W poprzednim było trzy przecinek dwadzieścia trzy, tutaj ciutkę więcej, ale mniej więcej po tyle samo zużywam. Także no, cichą nadzieję mam, że zużyję do następnego update'u. Ok, dalej mamy róż prasowany z Max and More w odcieniu sto sześćdziesiąt cztery Dusty Rose. Jak widzicie, deneczko się powiększa, w końcu dobiliśmy do niego po dwóch, nie, po półtora roku. Nie, czekajcie, w, sierp-, w sierpniu, przepraszam, minie dwa lata, jak go będę używać. No, także po prawie dwóch latach dobiłam w końcu do denka.
Także w poprzednim miesiącu było dwadzieścia osiem gramów. Teraz jest dwadzieścia siedem przecinek osiemdziesiąt pięć gramów. To znaczy, że zużyłam zero przecinek piętnaście gram. No i cały czas staram się go używać. Ok, dalej mam bronzer w kremie z Glam Shopu. Tutaj już mi się napis zaczyna ścierać. Bronzer w kremie w odcieniu y, oliwkowym. No, to wgłębienie się już coraz bardziej powiększa. Y, myślę, że może do następnego update'u dobiję do denka, bo już tak naprawdę widzę, że, że będę już chyba dobijać do tego denka, powiem Wam. No jak wiecie albo nie wiecie, ja nie przepadam za kremowym konturowaniem. To sobie kupiłam, bo było na promocji w Glam Shopie i stwierdziłam, że kupię, przetestuję. Głupia byłam, że wzięłam taką dużą pojemność, bo tu mamy dwadzieścia pięć gramów. Trzeba było coś kupić mniejszego, no ale tak to bywa. Także wrzucony jest ten projekt, bo chcę go zużyć, pozbyć się, póki jeszcze się da, jest w miarę taki świeży i się nim da robić. Nie śmierdzi. W sierpniu chyba. Nie pamiętam, ale jakoś koło sierpnia będzie rok, jak już będę używać go. Także nie jest źle, ale no to nie jest moja ulubiona forma. I w poprzednim miesiącu było sześćdziesiąt pięć, jeszcze to zapięcie jest takie o, sześćdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt trzy gramy. Teraz jest sześćdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt dwa gramy. To znaczy, że zużyłam zero przecinek siedemdziesiąt jeden gram. I będziemy go dalej zużywać. Dalej mam rozświetlacz z Bell Oriental Gold, ta wersja. I zobaczcie, dobiłam do denka, widzicie? Także super, cieszę się. Ładnie pachnie, bo on ma w sobie y, olejek arganowy. Bardzo ładnie pachnie. Także już y, dobiliśmy do niego tutaj do denka. I w poprzednim miesiącu było dziewiętnaście przecinek dwadzieścia osiem gram. Teraz jest y, dziewiętnaście przecinek zero dziewięć grama. To znaczy, że zużyłam zero przecinek dziewiętnaście gram. Także sporo. W porównaniu do poprzedniego miesiąca to jest niby mniej. Ale dobra, także zużywam. Myślę, że ja go w tym roku na pewno zużyję.
Mamy teraz kwiecień, także spokojnie. I ostatni produkt jest to kredka żelowa z Avonu w odcieniu Nude. I powiem Wam, że w poprzednim miesiącu było cztery przecinek pięćdziesiąt siedem grama. Teraz jest cztery przecinek czterdzieści osiem grama. To znaczy, że zużyłam niecałe zero przecinek dziesięć grama. Także spoko, jest zużycie, powoli zużywamy. Tyle jeszcze mi zostało, także super. Używam ją na linię wodną i mi się sprawdza do tego dobrze. Okej, tyle tych produktów było yy, zużytych w tym miesiącu. Yy, takie wprowadziłam nowe. Napiszcie mi, jak u Was idzie zużywanie kolorówki. Wiadomo, to są takie produkty, które no, zużywają się yy, najwolniej, chociaż i tak podkłady, yy, co jeszcze? Jakieś bazy, mgiełki do twarzy utrwalające zużywają się szybciej w porównaniu do jakichś pudrowych produktów czy kremowych. Także jestem ciekawa Waszych y, zużyć. Czekam na nie w komentarzach, piszcie mi jak najbardziej, jestem ciekawa. A tymczasem ja już nie przedłużam. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!